Witam serdecznie widzów. Drodzy Państwo, z dniem dzisiejszym zaczynamy nowy projekt, który będzie polegał na tym, że będziemy Państwu przedstawiali sylwetki twórców, którzy biorą udział w wystawie Percepcja Koła. Będziemy starali się przybliżyć artystów, jak również yy, krótko scharakteryzować dzieła, które wiszą tutaj w Galerii Sztuki Współczesnej. Naszą wiedzę o biografii i dalsze informacje na temat artysty będziecie Państwo mogli oprócz obrazu przeczytać, a służy ku temu publikacja bardzo ważna, która wyszła w zeszłym roku, oto ona. I chcę powiedzieć, że według tej publikacji, to jest to publikacja ujmująca nowy nurt w sztuce polskiej i większość gro tych artystów znalazło się w tej tak bardzo ważnej dla kultury polskiej publikacji, do której miałem przyjemność napisać wstęp. Zaczynamy, proszę Państwa, od pani Katarzyny Adamiak-Jaśnikowskiej. Obraz znajduje się tuż za mną. Pani Katarzyna specjalizuje się w portrecie. Jak sami Państwo widzicie, włada doskonałym warsztatem. Obraz jest miękki, pełen świetlistości i pokazuje nam cały warsztat i kunszt artystki. Jak artystka pisze we wstępie do katalogu, do tegoż katalogu, jej przede wszystkim chodzi nie tylko o oddanie podobieństwa, ale również o oddanie duszy modela, którego portretuje. Myślę, że zadanie wykonała w portrecie, który znajduje się za mną, w sposób znakomity.